Witajcie w kolejnym odcinku z gry Crusader Kings 2. Kiperius, zapraszam do oglądania. Tak, to już jest kolejny odcinek, dokładnie 10, czyli można powiedzieć, że pełna rocznica ostatniego, od rozpoczęcia gry. Nasz... Ta, zacznij grać, oni zaczynają ci czekać. Pełna rocznica od rozpoczęcia gry. Mój... Aha, już, okej, czekajcie, sprawdźmy go. No, straciłem go teraz. Dzięki temu mamy, jakby to powiedzieć... Mamy już powód do pewnego zadowolenia, że już tak daleko zaszliśmy. Mamy duże księstwo. W 10 odcinków osiągnęliśmy duże księstwo i kto wie, czy w tym odcinku nie osiągniemy królestwa. Tak. To jest bardzo prawdopodobne i bardzo możliwe. Dlatego na to czekamy. I tego się spodziewamy. Przepraszam jeszcze raz za szczekanie mego psa. Jest to niezależne całkowicie ode mnie. Gdzie on jest, ta Mertola? A tu, no dobrze. To teraz pojedzie tutaj, żeby ci zmienili swoje poglądy. Moja jakaś curuchna. Przepraszam. Nie wiem, czy będziecie to słyszeli, ale tam ten pies szczeka zawzięcie. To jest jakiś mój kuzyn. Tak, to jest mój kuzyn, który jest już stary i schorowany i można go zabić. Ten się zgodził, dobra. Postarajmy się go zabić w takim razie. Bo to już niech już zejdzie. To już jego czas, że tak powiem. A dobra, ktoś zaatakował go, gdy szerzył religię. Dobra. Zbieramy teraz na utworzenie królestwa. Potrzebujemy jeszcze tylko 20, jeszcze troszeczkę pieniędzy i możemy tworzyć królestwo. Tak, będziemy... Właśnie, mieliśmy tym pomóc.
Mieliśmy tym pomóc. Oto, tak. Natychmiast zbieramy wojsko, bo zależy mi na tym, aby oni nie utracili jednak tych terenów. Aby jednak trochę późno pewnie przychodzimy z pomocą, chociaż jeszcze nie do, że tak powiem, jeszcze można wszystko wyratować. Jeżeli nie popełnią jakiegoś znacznego błędu. Najważniejsze jest zjednoczyć armię i zaatakować tych. Dobra, tych połączymy i damy im tych dowódców. Dobra. No dobra. Wygrywać mi. Dobra, wygrana nam pomoże na pewno. Wygrana tutaj nam pomoże. Dobra. Ci idą dalej, no musimy ich pokonać już do końca, żeby ta armia nie próbowała stwarzać problemów. No dobra, już tyle możemy zostawić. Musimy ruszyć, bo ci tutaj mają problemy i to jest gorsze. No tutaj idziemy. Musimy się zebrać. A ci chyba dostąpili. Tak, ci dołączyli do wojny, więc wojna jest jeszcze do wygrania. W takim razie wojna jest do wygrania. Jednak potrzebujemy pomocy, bo na 13 tysięcy to ja raczej nie pójdę. Ci będą 6. Dobra, autosave. Ci będą 6. Ja będę 18 oczywiście dzień później. To jest moje... A dobra, zgadzam się, to mi troszeczkę... Trusting... Chcę, żeby... To tam. No jak? To! Craven. Najgorsze co może być. Znowu. Znowu dzień później. No, teraz będzie szybciej. Dobra, musimy pomagać jak najszybciej. Bo... Tu się robi niebezpiecznie. Mam 94%. Więc... Musimy postawić wszystko na jedną kartę. O, czekaj, 17, 19. Dobrze. Ci odejdą.
A ja wejdę na ich miejsce. Bo wygraliśmy raczej. No, chyba ich posrało. Jak to przegraliśmy tą bitwę? Tak, i tak wygląda przegrywanie bitew w pięknym stylu. Dobra, no cóż, przegraliśmy niestety, ci stracili to. Ale my to odzyskamy. Tylko tu jest mały problem. Bo Barcelona się połączy z tymi. Aha, no dobra. No dobra. Ci się połączą, niestety. A to wszystko jest ten... Nie, to było jakieś inne. O kurde, to słabo. No ale dobra, nas teraz bardziej interesuje to. Tak, jesteśmy Królestwem Andaluzji. Tak, udało się wreszcie nam osiągnąć Królestwo Andaluzji. Jednak teraz musimy porozdzielać naszym wasalom tytuły, aby mnie lubili. Dobrze. Ten, jako iż jest największym na tym terenie, dostanie Emirat Portugalii. Dobra, czy ma problemy jakieś związane? Nie, nie ma. Dobrze. Teraz tak, ten mnie 64, 19. No to ten, jako iż mnie bardzo lubi, dostanie... A dlaczego tak? Emirat Lyon jest dalej. To zostanie to oraz przetransferuję mu wasala. Nie tego. Nie mogę? Mogę. Nie, nie mogę? Nie mogę Salamaniki? Czemuż to nie mogę Salamaniki? No to nie przetransferuję. Nie wiem czemu, dobra. Na razie to jest mniej ważne. Temu nadamy Emirat. Dlaczego Emirat Toledo jest taki duży? Aha, bo to jest to i to jest to jedno. No to temu nadamy Emirat Toledo. Niech się cieszy. Ten należy do Kastylii, więc mnie nie pomaga mi to. A temu nadamy Emirat Bei. I w tym momencie rozdzieliłem wszystko, co potrzebowałem, co musiałem rozdzielić. I mam dwa księstwa i jedno królestwo. Jesteśmy królami. Tak, 10. odcinek przyniósł... O, mogę tu turniej zrobić. 10. odcinek przyniósł nam wielkie, wielkie zmiany, bo jesteśmy od dzisiaj królestwem. I równie dobrze możemy tym zaproponować wasalizację. I się zgadzają, co mnie bardzo cieszy, bo możemy ochronić ich, jakby to powiedzieć. Powinni się zgodzić, tak, należą do nas.
Są teraz częścią naszego imperium. W tym czasie temu jeszcze przetransferuję wasala, którym będzie tak, ten. Ja staram się tworzyć księstwa zgodne z, jakby to powiedzieć, niezgodne, tylko pokładające się, nie pokładające, tylko no, nakładające się na prawdziwe księstwa, te, które powinny naprawdę być. Dlatego tak dokładnie sprawdzam to. Mój syn McRaven sobie bardzo smuci, ale to jeszcze nie koniec świata. Rozpoczął się turniej. Dobra. W tym czasie tak. Do mojego króla ci już nie należą. Kurde. Szkoda, szkoda. W tym czasie, no cóż, zaraz zobaczymy, jak wygląda sytuacja. Podwiększymy sobie prawo autorytarne, Crown Authority, dzięki czemu będziemy zyskiwać większe jednostki, większe ilości jednostek od moich wasali. Tak. Nie, nie chcę zyskać zadowolenia, bo zadowolenie jest słabe. Możemy to coś zbudować i to też robimy. No i cóż, pięknie sytuacja jest piękna po prostu. Większość państwa jest chyba islamskie, tak bym powiedział. Zdobył pierwsze miejsce. Drugie. A to nie, co to jest? A coś mi się stał ten, że tak powiem, okaleczony. Raz, dwa, trzy. No tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 jest na... A tu jest tylko herezja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 15. Czyli przewaga jest mimo wszystko islamskiej, po stronie islamskich państw. Islamskiej religii, nie państw. No, czyli jest dobrze. A już nie mówię, że kiedy religia w tych krajach zmieni się z islamskiej na... z katolickiej na islamską, będzie jeszcze lepiej. Tak, będzie jeszcze lepiej. Bo to wiem, po prostu wiem to. Bo wtedy już nie będą tak się buntować i będą chętnie szli do wojska. A to nam jest potrzebne. Mauretania jest dość wysoko. My jesteśmy drudzy. O, za Mauretanią. Idealnie idziemy za Mauretanią. To mnie bardzo cieszy, bo gdy tylko Mauretania będzie miała jakiekolwiek potknięcie związane z buntami w jej kraju, wykorzystam to na pewno. Na pewno to wykorzystam i zdobędę jakiś tutaj jeden teren od Mauretanii. Osobiście liczę jeszcze, że Te tereny się same zbuntują i wtedy będę mógł przejąć, że te tereny się właśnie zbuntują, nie może same, tylko właśnie te tereny się zbuntują. Wtedy jeszcze łatwiej będę mógł przejąć od Mauretanii, będę mógł jeszcze łatwiej przejąć od Mauretanii tę ziemię. No cóż, na razie czekamy. Najważniejsze dla mnie jest, że przegoniliśmy w wojskach Kastylię. Bo tak rzeczywiście jest, Kastylia jest. Gdzie jest Kastylia? Tu jest Kastylia. Coś im się tam nie... Coś im tam nie pasi. Walczą z jakimiś rewoltami i z kim to? Z kolejną rewoltą. Chyba w tym momencie wykorzystamy słabość Kastylii i wypowiemy wojnę o Asturias może. Tak, o Asturias wypowiemy wojnę, tak tutaj z boczku, żeby... To nie ten. To wypowiemy wojnę o Asturias. To będzie ogromna wojna. Tak mi się przynajmniej chciałbym, żeby była. Zwycięska oczywiście. Mam do wezwania sojuszników. Lubi mnie, więc może dołączy. No raczej nie powinni oni być przeciwko mnie, tak mi się wydaje. Spróbujmy. O, pierwszy odpowiedział król Almorawidów. O, i to mnie cieszy, to mnie cieszy. I jeszcze ten pewnie odpowie na tak, ale nie wiem, czy przyjdzie. Odpowiedział na tak. No cóż, nasze państwo jest silnym państwem. Z tego co widzę, jest państwem bardzo silnym i ogromnym, o, może nie ogromnym, ale o bardzo dużych wpływach. Co jest dla mnie bardzo dobrym znakiem. Bo następna pójdzie Walencja. Tak, pójdzie następna Walencja. Co, jak oni dołączyli do mnie, czy co? Nie. Następnym państwem, przeciwko któremu będę prowadził wojnę, jest Walencja. Bo po prostu chcę tutaj to wszystko już przejąć. A Walencja jest dobrym... Walencja. No Barcelona tutaj, to tym wypowiemy wojnę o Walencję, tak. Bo Walencja może dla niektórych nic nie znaczyć, że tak powiem, jako nazwa. Dlatego chcę sprecyzować, o co mi dokładnie chodzi. Dobra, zostajemy tutaj i bronimy. Może będziemy szybciej.
Tak, będziemy szybciej, zniszczymy tą armię. Oni jakoś innych ich armii nie widzę. <laughs> O, tutaj <laughs> bardzo mnie to cieszy, że Mauretania tak odpowiada na moje wezwanie. Musimy nowego sobie nawracacza stworzyć. I wysyłamy ich tylko tutaj, bo tu są herezje. Ach, ja nie lubię herezji. Just peace, a trouble province. O. Udało mu się uspokoić jedną z jakichś tych prowincji. Dziękuję mu bardzo za to. Co tu się w ogóle dzieje? Czemu moi wasale walczą? To jest pytanie. Toledo. Ten ma powód do wojny na Toledo. Rzeczywiście ma. Dobra, trzeba szybko zdobywać, bo mi się tutaj jednostki... Mi tutaj jednostki giną. To jest moja żona, więc mogę jej okazać miłość. Bardzo nawet fajnie by było. Tak. Liczę, że mimo wszystko szybko zdecyduje się na pokój. Pani... Ale pewnie, no pewnie nie, pewnie będzie musiał walczyć długo. Długo i ciężko. No dobra. A, nie? Nie? Już? Już? Naprawdę? Już? Okej. To rozwiązujemy jednostki. Tutaj ustawiamy swoich jakichś ludzi. Lowbornów tak zwanych. Na razie mamy 7, więc nie oddajemy tego. No cóż, udało nam się. Tak, poszerzamy swoje królestwo. Jest to bardzo dobra informacja dla nas. No cóż, możemy tylko się cieszyć z tego. Nasze królestwo jest coraz większe. I to nawet... O, mogę Duchy of Asturias. Na razie sobie daruję, bo wtedy jakbym zdobył to Duchy zrobił, to musiałbym oddać się, bo mam już za dużo Duchy. Dobra. No dobra, jakieś ploty tu są. Widzę, że żaden mnie nie dotyczy, więc mogę spokojnie spać. Dobra. Ci tutaj idą na tego. Tak się zastanawiam. Znowu? Przed chwilą wybierałem. No dobra, idziemy znowu tutaj, bo muszę tą herezję wyplewić. Coś mi się zepsuło. O, już dobrze. Czy ci będą miały problemy? Bo problemy jednak przydałoby się, że im pomóc, jeżeli mieliby jakieś większe problemy, bo ich kraj zawsze jest... O, udało mi się przekonwertować ich, albo bardziej zmusić, żeby nie zmieniali religii.
Dobra. Kto to tutaj? Dobra, tak, zgadzam się. Okej. Tam gdzieś sobie papa poszła. Dobra. Kiedy on może? I już? Nie, 22 nowembera, czyli czekamy. Ci o coś nam proszą. Nie pomogę mu. Nie, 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 nie pomogę mu. Ech, kurde. Walczą o Aragonię. Nie Aragonię, co ja? Tak, Aragonię. To niedobrze. Bo ja nie przyłożę ręki do tego, do ich pomocy. Nie pomogę im. Bo zdobycie przez nich Aragonii jest problemem dla mnie. Ogromnym problemem dla mnie. Bo to ja mam z nimi zbyt, zbyt dużą styczność. I wiem, że po pewnym czasie to ja stanę się... Zostanę pożarty przez Aragonię. Przez Almorawidów. Nie lubią mnie trochę za... To ja będę nauczył oczywiście swojego syna. Nie lubią mnie trochę za zmienienie prawa koronnego, ale to jest zawsze tak samo. I to nic dziwnego, że mnie nie lubią za to, bo przy każdej zmianie prawa koronnego są mi przeciwni. Dobra, tego możemy odwołać i teraz ruszasz tutaj, do świętego naszego miejsca. Do im nikt nie przychodzi... Nie, przyszli z pomocą. Aragonia, Navarra, jakieś, ale jakieś małe, całkowicie małe. No ale mimo wszystko ja nie wspieram ich. Muszę tylko zobaczyć jeszcze tutaj. Gdzie to jest? Barcelona ma 10 tysięcy, a Kastylia 7. Przy wielkości armii Almoravida to jest za dużo. No ale dobra. No cóż, ja w tym momencie będę kończył, tak mi się wydaje. No dobra, zgodzę się. Bardzo się mocno łączymy, widzę, z Almorawidem. No dobra. Przy wielkości armii, czekaj, co mówiłem? Ja kończę w tym momencie. Odcinek jest długi, mi się wydaje, długi, no. Jak na mnie, jak na mój internet jest długi. 20 minut, 21 minut. O, szał normalnie. Nie no, oczywiście żartuję, ale kończymy odcinek. Następny prawdopodobnie zaczniemy od ataku na tego i zgarnięcie mu jakiejś małej prowincji.
A teraz dziękuję bardzo za oglądanie. Czekam na komentarze. No i cóż, czekajcie wy na kolejny odcinek, który pojawi się bardzo niedługo. I tak, ja wiem, że prowadziłem jeszcze serię z Mount & Blade'a, ale coś mi się zepsuł Mount & Blade. Będę go naprawiał. Jak coś będę dawał na pewno odcinek. Do zobaczenia. Cześć.